Trzy osoby z blisko związanej organizacji mieszkają na odległej wyspie, aby uciec przed korupcją zewnętrznego świata, jednak gdy na jaw wychodzą ich skryte pragnienia, pokusa zagraża ich eksperymentowi i życiu. Aby przetestować swoją psychiczną odporność, członkowie Centrum Uśmiechu, mianowicie operator, przewodniczący i wiceprzewodnicząca, mieszkają na odległej wyspie. Po śniadaniu omawiają swoje sny. Przewodniczący, były pisarz, dzieli się opowieścią o fantastycznej przygodzie, która go zainspirowała, ale po przebudzeniu nie pamiętał szczegółów. Wiceprzewodnicząca wspomina sen o szefie trzeciego wydziału organizacji, ale na pytanie o szczegóły urywa wątek, więc przewodniczący przypomina, że ich projekt nie powiedzie się, jeśli nie będą konsekwentnie raportować. Wiceprzewodnicząca twierdzi jednak, że to wszystko, co pamięta. Trójka przechodzi do codziennych obowiązków, operator raportuje postępy, a pozostała dwójka ćwiczy synchronizację. Następnie odbierają kilka skrzyń z magazynu i przewożą je do kontenera na plaży. Po otwarciu kontenera okazuje się, że dostawa nie zawierała żywności, której zaczyna brakować. Mimo to ładują skrzynie z ciężarówki do kontenera, zabierając przy tym nowo dostarczone pudełka. Potem spacerują brzegiem, gdzie znajdują śmieci wyrzucone przez morze. W nocy, gdy śpią, inni członkowie organizacji dostarczają kolejne skrzynie, zabierając te pozostawione przez trójkę. W tym czasie operator śni o kobiecie na schodach i dotyka jej nogi. Rano opowiada o śnie, wspominając, że miejsce przypominało internat jego szkoły, choć nie rozpoznaje kobiety. Przyznaje też, że sen go podekscytował, więc przewodniczący decyduje, że operator spędzi dzień w dziurze, aby pozbyć się intymnych pragnień. Gdy inni udają się do kontenera, operator kopie dół i spędza resztę dnia zakopany do pasa. Wiceprzewodnicząca odwiedza go później, a on zapewnia ją, że proces uwolni go od złych myśli. Kobieta podziwia jego szczerość, przyznając, że sama ma z tym trudności. Operator pyta, czy i ona miała podobne pragnienia, ale ona zaprzecza, wyjaśniając, że chodzi o coś innego. Zażenowana prosi go o zachowanie tego w tajemnicy, lecz operator natychmiast zgłasza jej sekret przewodniczącemu. Ten nakazuje jej wyznać prawdę o snach, ale wiceprzewodnicząca twierdzi, że ich nie pamięta. Mimo to mężczyźni ją przesłuchują, zakładając, że śniła o fizycznych relacjach z szefem trzeciego wydziału. W rezultacie wiceprzewodnicząca spędza noc w dziurze. Jakby chcąc ją pocieszyć, operator wyznaje, że jego sen był w rzeczywistości wspomnieniem. W drugiej klasie został wyrzucony ze szkoły za picie, a jego sen dotyczył momentu przed wyjazdem, gdy dziewczyna, którą lubił, żegnała się z nim. Projekt mógł przywrócić te wspomnienia, choć w rzeczywistości nigdy jej nie dotknął i nie pamięta jej twarzy. Wyobraża sobie jednak, że wiceprzewodnicząca była tą kobietą na schodach. Rano trójka wraca do rutyny, choć operator czuje się nieswojo w obecności wiceprzewodniczącej. Sprawdzając kontener, odkrywają, że dostarczono im jedynie mąkę i wodę. Zmagają się z przygotowaniem posiłku, przypominając sobie o odpadach na brzegu. Przewodniczący znajduje opakowania po makaronie, co sugeruje, że wystarczy mąka i woda. Wiceprzewodnicząca proponuje użycie słonej wody, a operator znajduje skorupiaki do wzbogacenia posiłku.
Przygotowują danie, które okazuje się lepsze, niż oczekiwali. Przewodniczący zastanawia się jednak, czy składniki z oceanu nie zanieczyszczą ich ciał, ponieważ nie były oczyszczone przez ich mistrza. Pozostali zapewniają, że pochodzą z oceanu, więc nie powinny być skażone. Więcej szczęścia mają, gdy zaczyna padać deszcz, co pozwala im się umyć i zebrać więcej wody. Gdy kobieta przemaka, operator nie może powstrzymać się od patrzenia na wiceprzewodniczącą. Wieczorem przewodniczący ma koszmar, w którym nastolatki zmuszają go do jedzenia brudu. Rano raportuje, że to wspomnienie, co martwi go, że sen był ostrzeżeniem o skażeniu ich wczorajszego posiłku. W kontenerze znajdują szklaną skrzynię z fioletowymi kulkami. Ponieważ brakuje mąki, sprawdzają, czy kulki są jadalne, ale zapach wzbudza podejrzenia operatora i wiceprzewodniczącej. Przewodniczący zapewnia, że centrala nie przysyła złej żywności, więc zjada jedną z kulek, po czym choruje. Reszta próbuje znaleźć jedzenie w morzu, ale operator znów się rozprasza, gdy kobieta moczy się w wodzie. Gdy ją obserwuje, zauważa ośmiornicę na swoim bucie, a potem olbrzymią falę, która zdaje się nadchodzić. Operator otrząsa się z tej wizji i znajduje się na brzegu, gdzie piecze jeżowce. Dołącza do niego wiceprzewodnicząca, więc oferuje jej kawałek, obserwując, jak go zjada. Kobieta pyta, dlaczego patrzył na nią całą noc w dziurze, wyznając, że była całą noc przytomna. Mężczyzna nieśmiało wyznaje, że kobieta z jego snu zmieniła się w nią. Słysząc to, wiceprzewodnicząca jedynie dziękuje mu za szczerość. W nocy okazuje się, że przewodniczący ma gorączkę. Zastanawia się, czy ich mistrz chce ich się pozbyć, jak innych wcześniej. Poddając się losowi, mężczyzna wyznaje, że znalazł na brzegu magazyn, w którym opisano ich organizację jako niebezpieczną sektę. Ujawniono też, że szef trzeciego wydziału uciekł z organizacji i jest ścigany przez władzę. To łamie serce wiceprzewodniczącej, która została zrekrutowana przez tego szefa. Operator odmawia jednak uwierzenia, twierdząc, że media kłamią. Przekonują się, że przewodniczący choruje od skażenia magazynem, a nie fioletową żywnością. Aby go uratować, czekają na dostawy na brzegu, mając nadzieję poprosić o lekarstwa. W trakcie czekania wiceprzewodnicząca pyta, czy coś wydarzyło się na wyspie przed jej przyjazdem, zauważając, że przewodniczący wspomniał o pozbywaniu się innych. Operator bagatelizuje to, mówiąc, że gorączka sprawiła, iż mówił nonsensy. Zaniepokojona kobieta zdaje sobie sprawę, że jeśli przewodniczący umrze, zostaną na wyspie sami. Myśl o tym budzi w nich różne wyobrażenia, które szybko odrzucają, zanim pojawi się łódź. Zbliżają się do ekipy dostawczej, która jest zaskoczona ich widokiem. Jeden z mężczyzn podaje im butelkę lekarstwa z napisem „Proces zakończony", choć nie dostarczono jedzenia. Rano przewodniczący odzyskuje zdrowie dzięki lekarstwu, choć twierdzi, że nie pamięta swoich słów z poprzedniej nocy. Dodaje, że mógł zostać skażony magazynem, ale fioletowa żywność usunęła truciznę z jego umysłu, więc sugeruje, by pozostali także ją spróbowali. Operator ujawnia jednak, że już ją wyrzucili. Zaskoczony przewodniczący uznaje, że jedzenie mogło się zepsuć podczas dostawy, przez co zachorował.
Wyznaje, że pamiętał swój sen i rozpoczął pisanie powieści science fiction o unoszącym się mieście. Ekscytuje się, że ich eksperyment ewoluuje ich umysły, zmieniając sny w rzeczywistość. Wspomina też rzekę widzianą w śnie, ale zanim mówi więcej, zauważają nową łódź. Szybko konfrontują grupę przybyłych mężczyzn, ostrzegając ich, by odeszli. Mężczyźni twierdzą, że pili na łodzi, zgubili się na morzu i ich bateria padła. Proszą o pomoc, ale przewodniczący nalega, by odeszli. Wtedy mężczyźni rozpoznają logo organizacji na ich ubraniach, śmiejąc się, bo słyszeli plotki o sekcie. To oburza wiceprzewodniczącą, która nazywa ich degeneratami. Jeden z nich nagle ją chwyta, nazywając śmierdzącą, co prowokuje operatora do ataku. Wywiązuje się bójka. Mężczyźni włamują się do kontenera, a operator zostaje pobity. Wiceprzewodnicząca próbuje go bronić, ale inny napastnik ją atakuje, rozdziera jej spodnie i zaczyna ją całować. Na szczęście operator rzuca się na niego i nakazuje kobiecie wezwać pomoc z centrali. Kobieta ucieka, podczas gdy przewodniczący walczy z pozostałymi, by chronić skrzynię w kontenerze. Gdy napastnicy nie odpuszczają, przewodniczący w furii wyciąga broń ze skrzyni, a wiceprzewodnicząca z daleka słyszy strzał. Później operator wraca do obozu, gdzie wiceprzewodnicząca przeprasza za eskalację sytuacji. Zapewnia ją, że to nie była jej wina, po czym mówi jej, że przewodniczący sprząta na plaży. Operator następnie wpisuje raport, wspominając, że 5 odpadów zmusiło ich do przeprowadzenia ostatecznego przetwarzania. W trakcie tego wiceprzewodnicząca pyta, czy mieli broń, ale mężczyzna mówi jej tylko, żeby się tym nie martwiła. Przypominając sobie atak, wiceprzewodnicząca pyta, czy rzeczywiście śmierdzi. Operator sprawdza, ale interakcja ekscytuje ich oboje. Wiceprzewodnicząca następnie przyznaje, że kiedy mężczyzna jej dotknął, poczuła podniecenie. Beszta się za odczuwanie tego w ten sposób, a operator radzi jej wyznać to przełożonym, aby rozpocząć oczyszczenie. Obiecuje również wyznać, ujawniając, że on także był podekscytowany w jej towarzystwie. Ku jego zaskoczeniu wiceprzewodnicząca postanawia poddać się pragnieniom i zaczyna zaspokajać ich oboje. W tym czasie przewodniczący sprawdza łódź intruzów i konsumuje ich przekąski oraz alkohol. Późnym popołudniem dwoje wyznaje pragnienia, które czuli podczas ataku, i proszą przewodniczącego o radę. Ten zakłada, że wszyscy zostali skażeni przez intruzów, więc mówi im, żeby odpoczęli. Tej nocy ekipa dostawcza zabiera ciała intruzów. Rano przewodniczący chwyta wiceprzewodniczącą za szyję, aż ta traci przytomność. Kiedy odzyskuje świadomość, mężczyzna pyta, czy widziała rzekę, a ona twierdzi, że tak. To zachwyca przewodniczącego, który twierdzi, że ich mistrz wspominał rzekę, którą zobaczą podczas doświadczenia bliskiego śmierci, tak jak wtedy, gdy został zatruty. Następnie przewodniczący dusi operatora, aby sprawdzić, czy on także ją zobaczy. Wtedy operator odnajduje się, prowadząc w stronę kontenera. Przewodniczący przypomina mu, że ponieważ sam wciąż dochodzi do siebie, nie mógł prowadzić, więc zajął jego miejsce. Operator tego nie pamięta, więc kobieta zastanawia się, czy doświadczenie bliskie śmierci nie pomdrugeszało mu pamięci. Mężczyzna zauważa, że wiceprzewodnicząca rozdarła część swoich dżinsów, zamieniając je w szorty.
Tłumaczy, że ponieważ mężczyzna rozerwał jej dżinsy poprzedniego dnia, postanowiła je wyrównać. Dojeżdżają do kontenera, ale nie znajdują jedzenia, więc zbierają je w oceanie. Podczas tego wiceprzewodnicząca przyznaje, że naprawdę nie widziała wcześniej rzeki, tylko udawała przed przewodniczącym. Jednak operator twierdzi, że naprawdę widział rzekę, na której płynęli łodzią. Słysząc to, wiceprzewodnicząca ma nadzieję, że rzeczywiście mogą popłynąć łodzią. Następnie zaprasza mężczyznę do pływania. Ten odmawia na początku, ale kiedy się odwraca, widzi, że kobieta zdjęła ubrania. Skuszony, wkrótce dołącza do niej, a oni spędzają prywatne chwile na plaży. Późno w nocy przewodniczący ma ekscytujący sen o wiceprzewodniczącej. Rano oskarża ją o to, że uwiodła go przez sny, więc teraz musi być oczyszczony przez interwencję fizyczną. Z tego powodu rozkazuje innym przywiązać go do masztu flagowego, ale także nakazuje wiceprzewodniczącej wykonać akt na nim, przy czym ma go ugryźć, jeśli zostanie zadowolony. Odmawia, zauważając, że może umrzeć podczas aktu. Jednak mężczyzna nalega, że wolałby umrzeć, niż zostać skażonym. Bez wyboru kobieta rozbiera się i wykonuje akt. Przewodniczący walczy z wrażeniem, przypominając sobie, że nie może mu ulec. Dni później przewodniczący i wiceprzewodnicząca zbierają jedzenie w oceanie, choć mężczyzna zauważa, że jego towarzyszka nadal jest wobec niego chłodna. Martwi się, że czuje się winna z powodu nieudanego oczyszczenia. Nie tylko go nie ugryzła, ale także połknęła truciznę. Zastanawia się więc, czy będą skuteczniejsi, jeśli zmienią miejsce swojego aktu, dodając, że w jego śnie byli na plaży. Z tego powodu kobieta zostaje zmuszona do ponownego wykonania aktu, ale jak poprzednio, nie może ugryźć przewodniczącego. Następnie decyduje, że muszą to powtarzać, aż im się uda, co budzi podejrzenia operatora. W nocy operator i wiceprzewodnicząca nie mogą spać z powodu wydarzeń. Spotykają się w magazynie, gdzie kobieta zastanawia się, czy przewodniczący miał takie sny o niej z powodu tego, co zrobili na plaży. Akt przypomina jej przemocowego byłego męża, przed którym uciekła, kiedy spotkała szefa trzeciego oddziału. Działania przewodniczącego sprawiają, że czuje się, jakby była w tej samej sytuacji, więc prosi operatora, aby ją zabrał. Jednak mężczyzna zauważa, że nie mogą uciec z wyspy. Jakby chcieli zapomnieć o swoich problemach, oboje zaczynają się do siebie zbliżać, ale przewodniczący ich przyłapuje. W efekcie operator spędza dni i noce w dziurze ponownie, choć przewodniczący oszczędza kobietę, twierdząc, że mężczyzna po prostu kontrolował jej umysł. Zaprzecza temu, ale przewodniczący odmawia obarczania jej winą. Późno w nocy wiceprzewodnicząca sprawdza operatora, który teraz obawia się, że organizacja go zniszczy. Tymczasem kobieta nadal się o niego martwi, a przewodniczący kontynuuje swoje zadania jak zwykle. Podczas praktyki synchronicznej odkrywają, że narysowali ten sam wzór, ale w odwrotną stronę. To przekonuje przewodniczącego, że są teraz w pełni zsynchronizowani. Dzięki temu spekuluje, że jego sen o niej nie dotyczył pragnień, ale prawdziwej miłości. Twierdzi, że teraz, gdy udowodnili swoją synchronizację, są kompatybilni, aby stworzyć dziecko. Ten pomysł przeraża kobietę, więc w środku nocy wstaje z łóżka i znajduje przewodniczącego śpiącego obok swojego notatnika ze snami. Rano przewodniczący wpada w panikę, ponieważ notatnik zniknął.
Wiceprzewodnicząca ujawnia, że go ma, twierdząc, że znalazła go na zewnątrz. Jednak wypuszcza kartki, a wiatr je rozwiewa. Przewodniczący desperacko zbiera kartki, a ona korzysta z okazji, by zgłosić działania mężczyzny do centrali. Wkrótce mężczyzna ją przyłapuje przy komputerze, więc odwraca jego uwagę, dotykając go. Kiedy to robi, ponownie walczy z doznaniami, twierdząc, że szef trzeciej dywizji musiał również zmusić ją do tych działań. Podkreśla, że nie jest jak ten człowiek, który ich porzucił. W tym momencie wiceprzewodnicząca zauważa, że stracił zainteresowanie jej czynami, więc używa tego jako dowodu, że jego zainteresowanie nią nie wynika z pożądania, lecz miłości. Jednak kobieta zwraca uwagę, że zmusił ją do tych czynów, co już zgłosiła do centrali. Mężczyzna to ignoruje, twierdząc, że chce stworzyć z nią nowe życie. Ona podważa to, kontynuując akt wobec niego. Aby się oprzeć, prosi ją o rękę. To jednak przekonuje kobietę, by ugryzła, nie chcąc być uwięzioną z kolejnym manipulacyjnym mężem. Wkrótce wynosi jego ciało, a załoga dostawcza znajduje je w kontenerze magazynowym tej nocy. Następnego dnia operator budzi się w obozie, gdy wiceprzewodnicząca wraca z plaży. Pielęgnuje go, aby doszedł do zdrowia, i kłamie, że centrala zajęła się przewodniczącym za nią. Teraz mają obóz tylko dla siebie, więc para zaspokaja swoje pragnienia. Po ich czynie operator przypomina sobie, jak jego matka błagała go, by opuścił organizację, mimo że sama była jej członkiem. Twierdziła, że organizacja manipulowała nią, by go zrekrutować, ale tego żałowała i chciała ocalić syna. Jednak on ją porzucił. W ciągu następnych dni para cieszy się swoim towarzystwem, choć operator wciąż zmaga się z wspomnieniami. Wiceprzewodnicząca przerywa jego myśli pewnej nocy, martwiąc się, że nie otrzymali żadnych listów ani dostaw. Zastanawiają się, czy organizacja odkryła ich związek, myśląc, że i tak złamali zbyt wiele zasad. W końcu operator pyta swoją kochankę o jej prawdziwe imię. Ona się waha, więc rezygnuje z pytania. Bez dostaw dwoje kontynuuje łowienie własnego jedzenia, mając nadzieję, że mogą być samowystarczalni i żyć na wyspie na zawsze. Jednak na plaży wiceprzewodnicząca widzi trzy ciała byłych praktykantów, ale gdy operator sprawdza, znikają. Ma również wizję przewodniczącego przywiązanego do masztu flagowego, gdy jej umysł wciąż jest nękany lękami o organizację. Pewnego dnia wiceprzewodnicząca widzi dziwną formację chmur, zastanawiając się, czy to znak. W tym momencie operator otrzymuje nowy list od organizacji, ogłaszający, że jutro przybędą ich współpraktykanci. Ku ich zaskoczeniu następnego dnia przybywają setki członków. Ponadto wiceprzewodnicząca zostaje zaciągnięta na pole przez szefa trzeciej dywizji, który również przybył. Prosi ją, by uciekła z nim, twierdząc, że ich mistrz stał się brutalny, a kilku członków doznało załamań psychicznych z jego powodu. Utrzymuje, że trzymanie setek członków w ciasnych przestrzeniach, zmuszanie ich do recytacji mantr i zapisywania snów sprawiło, że niektórzy z nich mylą sny z rzeczywistością.
To doprowadziło do poważnych konsekwencji, jak wtedy, gdy jeden z mężczyzn zabił swoich towarzyszy, myśląc, że pokonuje niewidzialnych wrogów. Wiceprzewodnicząca obawia się, że szef został zindoktrynowany przez skorumpowany świat, ale mężczyzna upiera się, że próbuje ją uratować, ponieważ ich mistrz zamierza dziś zmusić wszystkich do zakończenia życia. Następnie obejmuje kobietę, błagając ją, by z nim uciekła. Jednak operator znajduje ich i krzyczy do innych, że wśród nich jest szpieg. W związku z tym kilku uzbrojonych mężczyzn odpędza szefa. Rozpoczyna się wydarzenie organizacji prowadzone przez mistrza. Rzecznik ogłasza ich odejście z brudnego świata, podczas gdy członkowie otrzymują fioletowe napoje. To jeszcze bardziej martwi wiceprzewodniczącą, zwłaszcza gdy znajduje chłopca w ich grupie. Widząc jej wątpliwości i słysząc jej rozmowę z szefem, operator nagle wytrąca napoje innym, krzycząc, by ich nie pili. Zostaje powalony przez innych, ale szef pojawia się i strzela do mistrza. Zostaje zastrzelony, ale policja nagle przybywa, wywołując bitwę między członkami a funkcjonariuszami, podczas gdy wiceprzewodnicząca próbuje osłonić chłopca przed przemocą. Jednak chłopiec wymyka się z jej uścisku, a kobieta zostaje powalona na ziemię i stratowana. Operator później znajduje ją ciężko ranną, a jedyne, co może powiedzieć, to mantra organizacji, zanim traci przytomność. Miesiące później operator i wiceprzewodnicząca spełniają swoje marzenie o wspólnym rejsie łodzią. Operator cieszy się, że przeżyła zamieszki, choć przyznaje, że czuł smutek po opuszczeniu ich wyspy. W tym momencie obok przepływa inna łódź z kobietą w koszulce organizacji, ale traktuje ją jak nowinkę, żartując z kultu ze swoimi przyjaciółmi. Słysząc, jak ich doświadczenie stało się żartem, operator czuje frustrację. Następnie zauważa, że jego towarzyszka jest rozebrana, ujawniając, że tylko śni o tej podróży łodzią. W rzeczywistości operator jest w więzieniu, wciąż kurczowo trzymając się praktyk organizacji dla pocieszenia. Pewnego dnia zostaje wezwany przez naczelnika więzienia, ponieważ terrorysta wziął członków kongresu jako zakładników, żądając uwolnienia członków organizacji. Ku zaskoczeniu operatora porywaczem jest przewodniczący, który najwyraźniej przeżył. Nalega, by jego dawny towarzysz dołączył do niego w odbudowie organizacji, ale operator odmawia, akceptując konsekwencje swoich działań. Operator później koncentruje się na swoim śnie o rzece z ukochaną, ponieważ jest to jedyne miejsce, w którym czuje spokój. Spoglądając na okratowane okno, zauważa tę samą formację chmur, którą widział z wiceprzewodniczącą, zastanawiając się, czy to znak od niej z nieba.